Siemano, siemano, witajcie. Zadano mi pytanie od... Czekajcie. Od Szymcio. Jak zrobiłeś live'a, nie mając 1000 subów? Powiedz please, nagraj poradnik o tym. To Sid dobrze przyjmie, nie wiem kto to Sid. Z takiej epoki ludowcej, no to wiem kto to. Przyjmie ci spam lajków i dam suba i jeszcze z 5 osób da, bo powiem im, błagam. Komu ty powiesz? Dobra, nagram to. I tego. Dobra. Powiem. Nie musisz mieć 1000 subów. Wystarczy, że wejdziesz sobie w YouTube Studio, czy tutaj na transmituj na żywo, to ustawisz non-profit. Chyba że na gierki dasz, jak będziesz grał w gierki, no to na gierki dasz. Jeżeli będziesz tylko sobie gadał i coś tam mówił, na przykład będziesz robił dramę teraz na kamerzyście, bo jest taka popularna drama, no to oczywiście to możesz sobie ustawić non-profit społeczne, tak, czy jakoś tak inaczej. A jeżeli gierki nagrywasz, no to znaczy no chcesz po prostu robić live'y z gierek, no to co, no to sobie ściągasz OBS-a, dajesz tam, no zaraz pokażę, przede wszystkim tutaj dajecie transmity na żywo. No, zanim to mi się załaduje, to wybije północ. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Chyba dobrze. Nawet za dobrze. Dobra. Nawet ciche głosy. No. I tutaj nawet możecie sobie... A, przede wszystkim OBS potrzebny, więc do każdego live'a OBS jest potrzebny. Musicie mieć OBS-a, bo bez tego ani rusz. Możecie... Już się załadowuje.
No, teraz na mnie tak ten żubr czeka, aż go wypiję. Dobra. I teraz tak. Poczekamy sobie jeszcze chwilę. Coś wam muszę pokazać, znaczy, no pokażę wam, że to się włączy. Dobra, mamy czat na żywo. No, załaduje mi się to. O, załadowało się. No i teraz klikacie tutaj. Edytuj. No. No i potrzebujecie tylko mieć dobry laptop, komputer, taki do nauki może być, tak. Więc możecie, dobra. Tu mamy, gramy w typy my, tamten tytuł, to nieważne akurat też. No oczywiście musicie dać na publiczny. To oczywiście na publiczny, jak chcecie mieć dużo widzów. Chyba że jak nie chcecie, możecie mieć niepubliczny. No. I dajecie sobie gotowe i teraz sobie na kategorię. Jeżeli chcecie nagrywać z gier, no to oczywiście gry, a jeżeli nie, to wybieracie społeczne i non-profit. Ja sobie tego nie będę zmieniał, bo nie mam po co, bo to nie będzie mi się chciało po prostu tego zmieniać. Jak nagrywać teraz, nie mając 1000 subów. No chociaż tam było zadano pytanie takie, jak robić live'y, nie mając 1000 subów. No proste. Nie wiem jak to, no każdy jak chce zacząć karierę z YouTube'em, no to każdy przynajmniej powinien mieć taki sprzęt. Grać w jakieś gry, na przykład te Transformice, nie wiem, że nagrywać odcinki jakieś lepsze z jakichś innych gierek, no to na przykład, nie wiem, z CSGO, no bo to wiadomo, nie? CS Source, nie wiem, tu mam jeszcze gry, ja pokażę, żeby nie było, z Amonga, Counter-Strike 1.6, Mount & Blade, z Osu nawet możecie sobie, z Wiedźmina jedynki, z Minecrafta, Mortal Kombat, też jest fajna gierka, dobra. No i z tego możecie sobie nagrać odcinki. Dobra, wracając, teraz wrócić chyba nie mogę. Dobra, to wrócimy sobie na kanał.
Tak, będzie się ładować, dobra. To od razu włączę tę przeglądarkę i wprost jeszcze wam powiem, że jak zaczynacie live'y, zaczynając live'y, żeby pozbierać sobie suby, no to zależy, kto was ogląda. Możecie sobie udostępnić swojego live'a dla znajomych, żeby weszli, dla kogoś tam. Bo ja szczerze powiem, że miałem też tyle subów, co właśnie Szymcio. Tak, dobrze mówię, czy niedobrze? Ten nick. No to nazwę po prostu kanału Szymcio, tak? Co ja skończyłem? Po prostu, no jak ktoś chce, no to niech rozpoczyna. Więc każdy może sobie rozpocząć, może sobie nagrywać, robić live'y. No, więc tyle. To było na tyle i dzięki za obejrzenie. No i co dalej? No, zostawcie dużo komentarzy, łapy w górę i cześć.